Robert Stępowski, witam Was serdecznie, zapraszam na marketingmiejsca.com.pl, a także na treściestnajważniejsze.pl. To oczywiście serwis o marketingu i mój blog. O czym dzisiaj chciałbym powiedzieć? Z racji tego, że jest połowa sierpnia 2013 roku, a więc miesiąc przed dość istotnym dla mnie wydarzeniem. Mam nadzieję, że również dla całej branży marketingu terytorialnego w jakiś sposób będzie to istotne wydarzenie, chociaż na pewno nie tak istotne jak dla mnie. O czym mówię? Mówię o naszym nowym projekcie. O projekcie poświęconym marketingowi terytorialnemu. W połowie września ukaże się na rynku, uwaga, gazeta. Gazeta poświęcona marketingowi terytorialnemu. Pomyślicie sobie, kolejny tytuł poświęcony marketingowi terytorialnemu, kolejny tytuł poświęcony marketingowi, który pewnie będzie kosztował kilkanaście lub kilkadziesiąt złotych i kto go kupi i tak naprawdę nikogo to nie interesuje. Otóż nie. Gazeta będzie bezpłatna. A Państwo, drodzy czytelnicy, drodzy widzowie w tej chwili, otrzymacie ją za darmo. A jeśli chcecie naprawdę ją otrzymać, jeśli nie pracujecie na przykład w samorządzie, albo pracujecie, ale na wszelki wypadek wolicie sobie ją zaklepać, to napiszcie do mnie na rs@marketingmiejsca.com.pl. Ta gazeta ukaże się w nakładzie 5000 egzemplarzy, z czego około połowa nakładu zostanie rozesłana do samorządów, ale także do agencji i do mediów. Ale mówię, ktokolwiek chciałby ją otrzymać, po prostu niech do mnie napisze na rs@marketingmiejsca.com.pl, a ja oczywiście ją Państwu wyślę. Co w niej ciekawego? O tym na razie sza. Mam nadzieję, że się Państwu spodoba, bo będą to na pewno nie przedruki z serwisu www, ale będą to obszerne teksty, analizy, wywiady. Myślę, że coś więcej niż znajdujecie do tej pory w serwisie internetowym, a dla tych, którzy lubią papier, na pewno będzie to coś ciekawego, również jeśli chodzi o sam nośnik. Także ta gazeta już w połowie września 2013 roku. Oczywiście wydaje ją wydawnictwo Roster, którym mam przyjemność kierować, a także Roster Consulting, czyli agencja doradcza, będzie tam miała swój merytoryczny wkład. Serdecznie polecam nową gazetę o marketingu miejsc, która już w najbliższym miesiącu, a więc w połowie września, ukaże się i mam nadzieję, że do końca września dotrze do Państwa. Ona będzie również dystrybuowana podczas niektórych wydarzeń marketingowych, czy też targów turystycznych. Serdecznie polecam.
Będę później czekał na Państwa opinię, jak została ta gazeta przez Państwa przyjęta i czy ten sposób dystrybucji treści marketingowych się Państwu podoba. Polecam. Zapraszam na www.marketingmiejsca.com.pl. Robert Stępowski.